Zawsze jak oglądam youtuberów w tych daily vlogach, to oni tak rano rzeźko i ładnie wyglądają, więc ja dzisiaj zmienię ten schemat i zapraszam Was na daily vloga ze mną przez cały dzień.
Hej Miruś, dzień dobry. Mirek.
Ten filmik to oczywiście odpowiedź na wyzwanie Samsunga, które dostałam od nich odnośnie tego, że za pomocą tego zegarka, czyli dokładnie Samsunga Gear S dwa, mogę zmierzyć dosłownie wszystko. Podczas całego tego dnia, który właśnie widzieliście, udało mi się zmierzyć naprawdę wiele rzeczy i tutaj widzicie, jakie to były rzeczy, jak na przykład kroki, puls, to ile wypiłam szklanek wody i tak dalej, i tak dalej. Ten mały, genialny wynalazek, który skradł moje serce, ma naprawdę bardzo wiele możliwości. Możecie o nich poczytać na noizz kropka p l. Link macie w opisie na dole, jak zwykle zresztą. Tam na ich stronie czeka też na Was konkurs, gdzie możecie wygrać głośniki Samsung Level Box Mini. Ja, żegnając się z Wami, zostawiam Was z informacją o tym konkursie i naprawdę powinniście coś z tym zrobić, ale tak ogólnie to jeszcze pamiętajcie o tym, że zobaczymy się i do zobaczenia w przyszłym filmiku.